Dziś powiem o błędach podczas tworzenia kursu online. Błędy te albo zabiją Ci sprzedaż, albo sprawią, że będziesz przechodził przez cały proces dwa lata, zamiast spiąć się i zrobić to w trzy miesiące. Oglądaj to wideo do końca, bo na koniec dam Ci konkretne zadania do zrobienia, które sprawią, że wykonasz już dziś jakiś krok do realizacji Twojego kursu online. Inaczej, jeśli tego nie zrobisz, po prostu zmarnujesz kilka minut na oglądanie tego wideo. Pierwszy błąd: skupiasz się na nagrywaniu kursu zamiast na jego sprzedaży. Owszem, nagrywanie, gromadzenie sprzętu, ustawianie kamer, mikrofonów, audio, kadr, scenariusz, to wszystko jest mega fajne, sexy i przyjemne. A problem jest taki, że marnujesz czas na agendę, na scenariusz, na wybór i ustawianie sprzętu, no i oczywiście na nagrywanie, potem na montaż. A sprzedaż kuleje. Jest kilka rozwiązań tego problemu, bo tak naprawdę nie musisz nagrywać kursu, zanim go sprzedasz. Najpierw możesz sprzedać kurs, potem dopiero go nagrywać. I jest na to kilka rozwiązań. Możesz zrobić po prostu przedsprzedaż, czyli najpierw sprzedać kurs, zrobić kampanię dokładnie tak, jak się robi, ale kursu jeszcze nie ma i dajesz wtedy obietnicę, że kurs będzie dopiero za jakiś czas dostępny. Możesz też poinformować, że treści będziesz dostarczał sukcesywnie co tydzień na przykład, kolejne lekcje, kolejny jakiś moduł. Możesz też to zakomunikować tak, że pierwszy moduł jest już teraz, jak tylko kupisz, to go dostaniesz, otrzymasz, możesz go przerabiać, a kolejne moduły będą dostępne na przykład co dwa tygodnie. Najpierw nagrywanie kursu, a potem jego sprzedaż ma sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy już masz teraz solidnie, dobrze zbudowaną społeczność albo już masz jakąś sprzedaż kursu e, za sobą w przeszłości. Inaczej niekoniecznie. Drugi ogromnie częsty błąd podczas sprzedaży kursu online to jest produkt. Do dupy produkt, produkt nieodpowiedni. I po pierwsze, produkt może być niedopasowany do Twojej grupy docelowej. Podam Ci na przykładzie moim. Chciałem sprzedawać e-booka, w którym były szablony mega fajnych nagłówków, które zwiększały konwersję, otwieralność, przyciągały uwagę na ofercie, w social media, w mailach i tak dalej. Myślałem, że to jest idealny, świetny, genialny produkt i owszem, tak było, ale dla osób zaawansowanych, które są już na pewnym poziomie. Gdy jednak puściłem reklamę szeroko, bardzo szeroko, na zimny ruch, produkt ten jednak nie sprzedawał się tak dobrze. Obietnica, którą dawałem, nie była możliwa do dowiezienia dla tych osób początkujących. Kolejny problem z produktem, ten produkt nie rozwiązuje faktycznego problemu. Podam Ci przykład. Próbuję sprzedać mechanizmy uzależnienia zamiast sprzedać taką ideę. Jak w końcu rzucić palenie, mimo że próbowałem już kilka razy. Myślę, że czujesz różnicę. Nikogo nie interesują mechanizmy uzależnienia, każdego interesuje problem, który ma i chce go rozwiązać. Kolejny problem z produktem, to tobie się wydaje, że ludzie tego potrzebują, a tak naprawdę oni tego nie chcą. Ty jesteś podniecony na myśl o twoim kursie, o twoim produkcie, ale klienci już niekoniecznie.
Podam Ci na przykładzie moim. Też myślałem kiedyś, żeby stworzyć kurs, który po prostu da kilka, kilkanaście, może kilkadziesiąt jakichś wskazówek, strategii na to, jak zwiększyć sobie ogólnie sprzedaż e, online. Jednak zrobiłem coś bardzo ważnego. Zrobiłem ankietę i zapytałem klientów, z czym mają faktycznie problem. I wyniki tej ankiety pokazały jednak coś innego, że klienci nie potrzebują ogólnych wskazówek. Klienci akurat mieli problem ze stworzeniem skutecznej oferty sprzedażowej o tym, jak opowiedzieć klientowi o produkcie. Dlatego też taki kurs z mojej strony powstał. Kolejny problem z produktem, twój kurs jest za duży. Chcesz dać wszystką wiedzę, którą posiadasz, a nie skupiasz się na tym małym problemie, na tym małym odcinku i na tej obietnicy transformacji, czyli skąd, z jakiego punktu A do punktu B przeniesiesz klientów. No i czasem jest to też niedopasowana forma, tak? Na przykład szablony postów do social media lepiej dostarczyć klientowi w formie e-booka, którego sobie otworzy w dowolnym momencie, przeczyta, skopiuje, niż na przykład w formie codziennych live'ów albo nagrań wideo, bo ta forma jest przy takiej treści po prostu trudno dostępna. Jak zatem rozwiązać ten problem, aby nie spalić produktu, aby on nie był do dupy, aby klienci go chętnie kupowali i pożądali? Ano przede wszystkim ankiety i rozmowy z klientami. Ankiety dają Ci taki ogólny, szeroki wgląd na to, a rozmowy pozwolą pogłębić ten problem, lepiej go zrozumieć i dopasować całą komunikację kursu. No oczywiście najlepszym sposobem na walidację pomysłu jest przedsprzedaż, czyli sprzedaż kursu, zanim on jeszcze powstanie. I trzeci ogromny problem przy sprzedaży kursu online to jest to, że chcesz zrobić wszystko samemu. I tak naprawdę marnujesz swój czas, robiąc wszystko samemu. Ty tak naprawdę jesteś potrzebny tylko do nagrania webinaru, do przeprowadzenia, chociaż nawet i to można oddelegować komuś, jeśli prowadzisz kurs we współpracy. Nam średnio przygotowanie całego lejka do kursu online zajmuje zależnie od osiemdziesięciu do stu dwudziestu roboczo godzin. Tobie, jeśli nie masz doświadczenia, jeśli tego jeszcze nie robiłeś, zajmie co najmniej dwa razy więcej. Po drodze popełnisz jeszcze dziesiątki, dziesiątki błędów. W efekcie jest też Ci się trudno za to wszystko zabrać i przekładasz start tego kursu z miesiąca na miesiąc, z kwartału na kwartał i, i cały ten pomysł już od dwóch lat gdzieś tam w Twojej głowie się kiełkuje, a tak naprawdę nie możesz ruszyć. A nawet jeśli już wszystko przygotujesz tak jak należy, zrobisz to samemu, jednak wyłuskasz odrobinę tego czasu, żeby to e, robić samemu, to produkt może być wspaniały, pomysł genialny, zwalidowany, ale możesz po drodze popełnić tyle błędów, chociażby z landingiem, z ofertą sprzedażową, z mailami, z sekwencją, że kampania cała i tak może się nie udać. Tutaj rozwiązanie jest proste. Możesz delegować część albo większość, albo prawie wszystkie zadania konieczne do przygotowania kampanii sprzedażowej kursu online. Dzięki temu ruszysz z miejsca natychmiast i jesteś w stanie przygotować i sprzedać kurs w ciągu trzech miesięcy, a nie odwlekać to na kolejne lata. Nie musisz szukać narzędzi, wybierać, testować i, i ogarniać tych wszystkich kwestii technicznych. No i masz pewność, że to wszystko będzie dobrze zrobione, zoptymalizowane pod konwersję i da Ci potencjalnie jak najwyższe wyniki. Wszystkie te błędy główne, które powiedziałem, wynikają z mojego doświadczenia. Tylko w tym roku dwudziestym drugim zrealizowaliśmy czterdzieści trzy dokładnie lejki sprzedażowe do kursów online, a rok się jeszcze nie skończył, bo na co dzień właśnie pomagamy klientom podobnym do Ciebie w procesie sprzedaży kursu online. Robimy landingi, teksty, oferty i całą tą brudną robotę, która jest potrzebna do wykonania. I teraz zadania na koniec. Zrób koniecznie te zadania, bo tylko wtedy ma sens oglądanie tego wideo. Zadanie pierwsze. Przygotowując się do sprzedaży kursu online, w ogóle tworzenia jego, zastanów się, czy najpierw jednak nagrywasz, czy najpierw sprzedajesz, a potem nagrywasz. Jeśli ta druga opcja, to wybierz też sposób komunikacji, tak? Czy już jakiś pierwszy moduł nagrasz od razu i dostarczysz, czy jednak w ogóle nie nagrywasz, sprzedajesz, a lekcje będą pojawiać się sukcesywnie, na przykład co tydzień. Zadanie drugie, zwaliduj, zwaliduj swój pomysł, zrób ankiety, rozmawiaj z potencjalnymi klientami, pytaj ich o faktyczne problemy i wykorzystaj to, co mówią potem w całej komunikacji i budowaniu kursu. Zadanie trzecie, ustal sobie datę rozpoczęcia Twojej kampanii sprzedażowej, to Ci niesamowicie pomoże. A po drugie, wypisz sobie rzeczy, które chcesz albo które musisz zrobić samemu, bo będzie to dla Ciebie łatwe, potrafisz to i będzie to dla Ciebie przyjemne. A pod spodem wypisz sobie rzeczy, które na pewno chcesz oddelegować, bo nie masz na to czasu, nie chcesz tego robić samemu. A jeśli nie masz czasu, nie ogarniasz kwestii technicznych i nie chcesz robić tego wszystkiego samemu, to kliknij poniżej i zobacz wideo, które dla Ciebie przygotowałem. One pomoże Ci zrobić, wykonać te pierwsze kroki do realizacji kursu online, a tam też jest arkusz do pobrania, który pomoże Ci wykonać te zadania, o których dzisiaj mówiłem.